Noc jak noc. Włączam komputer. Czekam chwilę. Pojawia się pulpit, tapeta, ikonki. Nic nowego. Z wyjątkiem pliku tekstowego pośrodku ekranu zatytułowanego szesnaście. Czuję strach, ale pierwsza myśl: jakiś haker robi sobie żarty. Jak bardzo się myliłem. Otwieram plik. Znajduje się w nim dosyć długa historyjka opowiadająca o tajemniczym nagraniu. Zgodnie z historyjką trwało ono sześćset szesnaście sekund. A wszystko, co zawiera, to szum i jedno skrzypnięcie na samym końcu. Podobne do odgłosu człowieka zeskakującego na ziemię z kilkudziesięciu centymetrów. Nastolatek, którego zmasakrowane ciało znalazła policja, siedział przed komputerem, na którym zostało ono odegrane. Jak stwierdzili śledczy, w czasie mniej więcej jego zgonu. Każdy, kto je obejrzał, ginął w podobnych okolicznościach. Ale nie chciało się ono włączyć w obecności co najmniej dwóch osób. Na końcu historyjki był link. Wpisałem go w wyszukiwarkę, co rozpoczęło ściąganie pliku A V I. Kiedy się ściągnął, uruchomiłem go. Trwał sześćset szesnaście sekund. Słyszałem tylko szum. W sześćset szesnastej sekundzie usłyszałem wspomniane tupnięcie. Za sobą. W ułamku sekundy wszystko sobie uświadomiłem. Moja reakcja była błyskawiczna. Wyciągnąłem rękę za siebie. Złapałem w nią coś, coś o fakturze gadziej łuski i wyszeptałem: Omitti existentiam impius. Poczułem zapach siarki. Istota zniknęła w ułamku sekundy. Poczułem od niej falę gorącej nienawiści. Zaśmiałem się. Zamknąłem plik. Zmieniłem jego nazwę na siedemnaście. Wyłączyłem komputer. Przytknąłem palce do czoła i wyszeptałem: Last Oblivescaris Event. Zdążyłem pomyśleć: łowca demonów to najlepsza robota pod słońcem.